Według informacji Najwyższej Izby Kontroli zakłady opieki zdrowotnej często nie przestrzegają ustawy o zamówieniach publicznych. Nieprawidłowości stwierdzono przy udzieleniu zamówień publicznych, między innymi na dostawy leków, oleju opałowego, usługi w zakresie technicznej obsługi szpitali oraz naprawę sprzętu medycznego. Pojawiają się także nadużycia polegające na manipulowaniu przetargami, w szczególności przy zamówieniach na sprzęt specjalistyczny. Na czym polega specyfika zamówień publicznych dla sektora służby zdrowia, wyjaśnia Krzysztof Niepytalski z kancelarii Szulikowski i Wspólnicy.
Jeśli chodzi o specyfikę zamówień publicznych w sektorze służby zdrowia, to moim zdaniem sprowadza się ona przede wszystkim do tego, że właściwie bardzo duża część podmiotów świadczących usługi zdrowotne to jednostki sektora finansów publicznych. Można więc właściwie śmiało powiedzieć, że duża część sektora służby zdrowia w Polsce to jeden duży rynek zamówień publicznych i to rynek właściwie o dość jednolitym charakterze. Natomiast specyfika zamówień publicznych w służbie zdrowia sprowadza się też do tego, że dość specyficzny, wysoko wyspecjalizowany jest przedmiot zamówienia w większości wypadków postępowania o udzielenie zamówienia publicznego, ponieważ bardzo często mamy tutaj do czynienia z zamówieniami, jeśli chodzi o dostawy na przykład na produkty lecznicze albo wyroby medyczne i są to zamówie-, zamówienia, które dotyczą produktów, którymi obrót jest bardzo ściśle uregulowany przez odrębne przepisy, na przykład przez prawo farmaceutyczne, przez ustawę o wyrobach medycznych, czy też przez wiele różnych regulacji unijnych. I to powoduje, że również pracownicy szpitali, zakładów opieki zdrowotnej, którzy są odpowiedzialni za przygotowywanie postępowań, muszą mieć wysokospecjalistyczną wiedzę na temat tych produktów, a braki w sferze tej wiedzy mogą powodować często dość negatywne konsekwencje prawne. I warto tutaj jeszcze też wspomnieć, że tryby udzielania zamówień publicznych na tego rodzaju dostawy są zazwyczaj konkurencyjne, to znaczy zamówienia są udzielane w formie przetargu nieograniczonego i to powoduje, że z jednej strony przynajmniej z założenia wykonawcy mogą na zasadach konkurencyjnych ubiegać się o udzielenie tego rodzaju zamówienia. Z drugiej też strony, co widać w praktyce naszej kancelarii, zdarzają się częste spory i korzystanie ze środków ochrony prawnej, z odwołań do Krajowej Izby Odwoławczej, ponieważ te tryby dają najszerszą możliwość właśnie korzystania z tego rodzaju środków.
Trudności natury praktycznej w zakresie zamówień publicznych dla sektora służby zdrowia leżą w nieprawidłowym opisie przedmiotu zamówienia. Takie postępowanie uniemożliwia złożenie ofert, które mogłyby być porównywalne, ponieważ wykonawcy z powodu niewłaściwego opisu przedmiotu zamówienia podejmują złe decyzje, na przykład co do zakresu zakwalifikowania robót, czy też wskazywania pracowników, którzy będą odpowiedzialni za określony przedmiot zamówienia. Jak unikać błędów przy dokonywaniu zamówień dla służby zdrowia?
Nieco innym jeszcze takim praktycznym problemem jest na przykład wręcz zbyt szczegółowy opis przedmiotu zamówienia. Należy bowiem pamiętać, że niezgodność oferty z treścią specyfikacji istotnych warunków zamówienia, która określa opis przedmiotu zamówienia, co do zasady obliguje zamawiającego do odrzucenia oferty. I w sytuacji, kiedy opis przedmiotu zamówienia jest zbyt szczegółowy, często może to właśnie rodzić spory na tym tle, kiedy wykonawca albo domaga się odrzucenia oferty konkurenta, twierdząc, że zamawiający bezpodstawnie tego zaniechał, albo domaga się unieważnienia odrzucenia własnej oferty, twierdząc, że nie było do tego podstaw. I tutaj podobnie środkiem zaradczym może być korzystanie ze środków ochrony prawnej. Oczywiście jest też postulat tego, żeby zamawiający starannie i rzetelnie przygotowywali postępowania. Natomiast też warto pamiętać o tym, że oprócz środków ochrony prawnej, oprócz odwołań do Krajowej Izby Odwoławczej, wykonawcy powinni też we właściwym czasie korzystać z możliwości składania wniosków o wyjaśnienie specyfikacji istotnych warunków zamówienia. I, i to często może pomóc uniknąć problemów.
Celem wprowadzenia ustawy o zamówieniach publicznych było określenie standardu wydatkowania publicznych pieniędzy, który miał zmniejszyć bądź wyeliminować zjawisko korupcji. Spowodowało to jednak ponad trzydziestoprocentowy wzrost kosztów zakupów usług dla placówek medycznych. Ponadto w szpitalach musiały powstać wyspecjalizowane działy zajmujące się wyłącznie zamówieniami publicznymi. Pojawił się również problem związany z finansowaniem zamówień ze środków funduszy strukturalnych Unii Europejskiej.
Oczywiście istnieją szerokie możliwości korzystania ze środków unijnych przez zakłady opieki zdrowotnej jako potencjalnych beneficjentów. Taka możliwość istnieje na przykład w ramach programu Infrastruktura i Środowisko. Natomiast szczegółowe zasady przyznawania tych środków, ich wykorzystywania określają dość szczegółowe dokumenty wydawane przez instytucje odpowiedzialne za udostępnianie tych środków w ramach poszczególnych priorytetów, działań, poddziałań, także trudno byłoby te wszystkie szczegółowe zasady opisywać, natomiast warto zwrócić uwagę na konsekwencje, jakie w ramach właśnie udzielania zamówień publicznych rodzi korzystanie ze środków unijnych, ponieważ już Samo stanie się beneficjentem, uzyskanie środków unijnych może powodować, że dany podmiot, dany zakład opieki zdrowotnej może być zobligowany do stosowania ustawy Prawo zamówień publicznych, jeśli nawet co do zasady tego nie robi, ponieważ nie jest podmiotem publicznym. Tak może być w przypadku, kiedy przynajmniej pięćdziesiąt procent inwestycji jest współfinansowane ze środków publicznych. Do tego jeśli, jeśli jest to inwestycja szczególnego rodzaju, na przykład również budowa szpitali może być tego rodzaju inwestycją i jeśli są to zamówienia powyżej progów unijnych, to wówczas może właśnie zachodzić przesłanka do stosowania ustawy Prawo zamówień publicznych. Jeśli chodzi natomiast o beneficjentów, którzy na co dzień stosują ustawę Prawo zamówień publicznych, to również uzyskanie środków unijnych może mieć wpływ na stosowanie ustawy, ponieważ w przypadku zamówień o określonej wartości może zachodzić obowiązek tak zwanej kontroli uprzedniej zamówienia przez prezesa Urzędu Zamówień Publicznych. To polega na tym, że jeszcze przed zawarciem umowy w sprawie zamówienia publicznego zachodzi konieczność zweryfikowania prawidłowości zamówienia przez prezesa Urzędu Zamówień Publicznych, a nawet w przypadku zamówień nieosiągających progów, które by do tego obligowały, na wniosek na tak zwanej instytucji zarządzającej, czyli instytucji odpowiedzialnej za, za dany program przyznawania środków unijnych, może być przeprowadzana tak zwana kontrola doraźna. Instytucja zarządzająca może złożyć stosowny wniosek do prezesa Urzędu Zamówień Publicznych i wtedy prezes musi taką kontrolę doraźną przeprowadzić.